Jest poniedziałek, minęła godzina 17, więc to ewidentny znak, że czas na Pub Maracanę. Dzisiaj witają Was w studiu Michał Bojańczyk.
Witam serdecznie.
Michał chyba cały czas strapiony po tej wczorajszej porażce Legii.
Słychać.
Michał Choma i Alessandro Casetti.
Cześć.
Cześć.
Panowie, żeby nie przedłużać, bo mamy czasu dzisiaj trochę mniej, no to powiedzmy sobie, że koronawirus nawiedził też świat sportu, nie tylko Europę, nie tylko Azję i ogólnie teraz jest już na każdym kontynencie, ale wpływa też na rozgrywki między innymi na Półwyspie Apenińskim, tam gdzie w Europie jest właśnie zarzewie tego wirusa, tam gdzie jest z tym największy problem, no i wydaje się, że coraz bardziej niejasna wręcz jest sytuacja, jeżeli chodzi o włoską Serie A.
No nie tylko o włoską Serie A, też powoli, powoli też staje się niejasna przyszłość, jeśli chodzi o polskie rozgrywki. Też dzisiaj Krzysztof Stanowski pisał na Twitterze, że jutro będzie...
Mecz Lech-Legia przy pustych trybunach może się odbyć.
Tak. Też się zastanawiamy nad przyszłością polskiego futbolu. W tym momencie ciężko jest oczywiście mówić o futbolu, jak mamy takie dane, które mówią nam o ponad 6 tysięcy przypadków potwierdzonych we Włoszech, ale również mówimy o całej Lombardii i wiele regionach Włoch, które są zamknięte. Także ciężko jest mówić, ale też postaramy się tutaj opowiedzieć troszkę, co się dzieje, bo jest dość niejasna sytuacja wokół tego wszystkiego.
No właśnie, a wróćmy na chwilę pamięcią do wczorajszego początku Parma kontra Spal. Co się działo tak naprawdę na początku tego meczu? Miał on się zacząć o 12:30, finalnie za 15 druga zaczęliśmy oglądać te rozgrywki, ale zaczęliśmy je oglądać nie na stadionie, nie przed stadionem, nie z resztą kibiców, ale po prostu przed telewizorami, bo takie są wytyczne włoskiej federacji.
No powiem ci, że to było dość absurdalne widowisko, bo wszyscy się spodziewali, że o 12:30, tak jak planowano zresztą ten mecz, wyjdą te drużyny. Parma i Spal zresztą już były gotowe do wyjścia na boisku, ale nie pojawił się arbiter i nagle nie wiadomo, o co chodzi i dostały obie drużyny komunikat, że mają wracać do szatni, bo w tym momencie właśnie odbywają się rozmowy, czy w ogóle powinna iść dalej ta kolejka. Wiemy też, że wczoraj i przedwczoraj rozgrywano mecze 26. kolejki, gdyż zostały odwołane one tydzień temu, także Dopiero wczoraj były rozgrywane te mecze i w zasadzie przez godzinę nikt nie wiedział, co się dzieje. Odezwał się minister sportu Spadafora, który powiedział, że według niego, między innymi nie powiedział oczywiście tak, ale powiedział, że według niego w tym momencie nie powinny być rozgrywane wszystkie mecze w ogóle, nawet przy pustych trybunach. Na pewno wiemy, że jutro odbędzie się nadzwyczajne zebranie, jeśli chodzi o Radę FIGC, czyli tego włoskiego Związku Piłki Nożnej. I tam zapadną prawdopodobnie decyzje, jeśli chodzi o koniec tego sezonu, bo nie wiemy wciąż, jeśli w ogóle,
A w przypadku jakby teraz sezon miał się zakończyć?
no to zakończyłoby się
Jakby wyglądała w ogóle sytuacja? Kto awansuje do Ligi Mistrzów, kto do Ligi Europy, kto spada?
No, są różne chyba jeszcze nie ma, są różne opcje i chyba jeszcze nie ma wybranej jednej, ale najbardziej prawdopodobna to jedna z tych dwóch, że albo skończy się sytuacja tak jak było w przerwie zimowej, w połowie sezonu i wtedy Juventus mistrzem, albo po ostatniej pełnej kolejce, czyli po tej 26 i wciąż Juventus mistrzem.
po tej 26 albo po 19, tak, czyli są brane pod uwagę albo te dwie sytuacje, bo też wiadomo, też nie wiadomo do końca dzisiaj też pisał dziennik Corriere dello Sport, nie wiadomo też, co by się stało w razie jakby ten sezon został odwołany, co by się stało z drużynami, z piłkarzami, którzy przecież muszą się przygotować do Euro, które już się zbliża, jest coraz bliższe.
No i jeszcze Liga Mistrzów, przecież niektóre drużyny grają w europejskich pucharach, bo Roma też gra w Lidze Europy.
Dokładnie.
No i jeżeli by zostali bez gry, no to przecież w tych rozgrywkach no ciężko liczyć, żeby cokolwiek osiągnęły. A wiemy, że no Juventus mocno liczy na to, że w tym sezonie o Ligę Mistrzów powalczy. No,
No dobra, bardziej tak jednoznacznie panowie, waszym zdaniem, czy powinni zatrzymać bieg tych rozgrywek, czy w ogóle one powinny dalej się odbywać przy pustych trybunach? Wczoraj co prawda oglądaliśmy piękne gole, jeżeli chodzi o Ramseya, jeżeli chodzi później o Dybalę, no niesamowite umiejętności piłkarskie jak zwykle, ale tak naprawdę czy to nie jest narażanie zdrowia piłkarzy, czy no oni są też pod taką kontrolą, pod ciągłą wręcz opieką najlepszych lekarzy, że może nie powinniśmy się niczego bać.
ale nawet jak nikogo nie wpuszczasz z kibiców na trybuny, to przecież między innymi chłopcy do podawania piłek są na stadionie. No tam i tak cały czas pracuje mnóstwo ludzi, są ludzie, którzy muszą zrealizować transmisję telewizyjną, no to nie jest pusty stadion, jak się powszechnie przyjęło mówić, więc tam ludzi jest trochę, no i zagrożenie na pewno jakieś się pojawia. Nie można, no nie wiem, czy to jest w ogóle realne, żeby każdy był sprawdzany aż tak.
Żeby ewidencjonować każdego, tak, no sprawdzać.
No właśnie.
No tylko z drugiej strony też Cały czas zważam na te komentarze, gdzie wielu ludzi mówi o zbyt dużej panice. Aleks też podkreślał, że jak on wracał z Włoch, no to faktycznie to się wszystko zaczynało, on nie zachorował, przyszedł 2 tygodnie jakby takiej kwarantanny, wszystko sprawdzone, nie jest chory, ale tak naprawdę we Włoszech ludzie, tak jak on to twierdził, w pewnym momencie zaczęli po prostu dostawać takich ataków paniki, że zaczynało brakować podstawowych produktów na półkach w sklepach.
No, ciężko tutaj coś odpowiedzieć. No jest sytuacja kryzysowa i to...
Wiecie, pytam o to, czy nie za bardzo przesuwamy się w stronę właśnie tej nadmiernej paniki w tej sytuacji, no bo mówimy, chłopcy od podawania piłek, ja się zgadzam z tobą w pełnej tego słowa znaczeniu, ale tak naprawdę, no, czy nie idziemy za daleko, żeby teraz nagle przerywać całe rozgrywki, gdy tak na zdrowy rozum, no nie ma nikogo na stadionie oprócz tych fotoreporterów, oprócz ekip telewizyjnych, oprócz chłopców do podawania piłek, no to jest jednak taka grupa ludzi, których jakkolwiek da się chyba jakoś sprawdzić. Ja też tego nie mówię z doświadczenia, bo tego nie wiem, możliwe, że się mylę, ale chciałbym też poznać wasze zdanie, może mnie oświecicie.
No ale to też, czy jest sens rozgrywać taki sezon do końca, kiedy no kibice to jest serce tej dyscypliny sportu, no to się odbywa wszystko dla nich i jeżeli stadiony przez całe, no ile zostałoby, 12 meczów do końca, przez 12 meczów byłyby zawsze puste, to
Ciężko to się ogląda.
no tak.
Zgadzam się z tobą, bo wczoraj oglądając te wszystkie mecze, coś mi brakowało, tak smutno się patrzy na taki mecz, gdzie w ogóle słychać tylko echo trenera, gdzie słychać zawodników, którzy krzyczą i nie słychać w ogóle żadnego dopingu.
Echo.
Z tym się zgadzam, ale już co dalej, co powinniśmy robić, czy to jest za bardzo, czy za bardzo panikujemy, to już nie wiem, bo jakąkolwiek decyzję byśmy nie podjęli w tym momencie, każdy ktoś coś powie i jakby nie patrzeć, to są bardzo ważne decyzje, bo tu możemy narazić, tak, dokładnie.
Zawodników na szwank i ich zdrowie na szwank, ale no z drugiej strony mówimy o kibicach, ale tak naprawdę no większość tych kibiców ogląda spotkania przed telewizorami i kluby też dostają ogromne pieniądze co miesiąc, nie wiem, czy to jest co miesiąc, czy co roku jedną transzę za prawa telewizyjne. I tak naprawdę pomyślmy teraz, jakie to będą spadki finansowe dla tych klubów. To po pierwsze, oczywiście, mówię, że to po drugie, bo po pierwsze jest zdrowie oczywiście piłkarzy, to jest najważniejsze, to jest element, który jest w tej hierarchii priorytetów na samym szczycie, no ale <clears throat> właśnie ja się zastanawiam, gdzie jest ta granica paniki, której nie powinniśmy przekroczyć, nad którą powinniśmy się pochylić, czy nie posuwamy się za daleko w tych obawach, a może wręcz przeciwnie, może już dawno te rozgrywki powinny zostać zakończone. Michał Bojańczyk.
No tak, no to jest wielka strata dla tych klubów i no nie wiem, na przykład te mniejsze kluby w Serie A to tak naprawdę ich głównym zasilaniem budżetu są jednak bilety kupowane przez kibiców, a nie te transmisje telewizyjne, no bo tak jak Juventus ogląda praktycznie każdy kibic, tak meczu Parma-Spal ogląda tylko kibic Parmy albo Spalu i przeważnie oglądają to na stadionie, więc to są dzisiaj nawet w misji futbolu poruszali ten temat, no i to są miliardy złotych stracone przez te kluby.
No bo ja powiem, dodam, że tutaj mam statystykę przed sobą, która pokazuje w zasadzie, ile straciły kluby do tego momentu, zamykając stadion.
Z samych biletów.
Tak, z samych biletów około 28 milionów euro. Także mamy 20 drużyn w Serie A, także to są duże, bardzo duże pieniądze.
I to przez dwie kolejki.
Tak, 2-3, bo co prawda takie drużyny jak Juventus rozegrały 3 mecze przy pustych stadionach, przy pustym stadionie, ale no to wciąż jest bardzo, bardzo duża kwota, jeśli chodzi o no to są bardzo duże, duże pieniądze.
No ale tutaj już też Michał poruszył temat Polski. Główny inspektor sanitarny też zachęca, namawia, tak samo premier rządu Mateusz Morawiecki mówi o tym, żeby raczej nie uczestniczyć w zgromadzeniach masowych powyżej 1000 osób, jeżeli mnie pamięć nie myli, teraz niczego nie przekręcam, ale na pewno tego typu odezwa się pojawiła. Jeżeli chodzi o najbliższe spotkania Ekstraklasy, no Michał, wiadomo, że ty jesteś legionistą, jesteś częstym gościem Żylety, opowiedz, jak to wygląda z twojej strony.
No z mojej strony to wygląda na bardzo dużą panikę wśród polskiego rządu, wśród polskich władz, ale też Polaków w sumie, no bo to trochę śmieszne, mamy na cały kraj 7 takich przypadków. Dobra, tam trochę więcej, nieważne, ale no i tak jak na tak duży kraj, no to tak naprawdę zamknijmy wszystkie miasta, wszystkie sklepy, wszystko dookoła, gdzie możesz spotkać człowieka, nie witajmy się z nikim, tylko każdy niech siedzi w piwnicy i przeczekajmy okres, aż ten wirus po prostu przestanie istnieć.
No tak, tylko że tak samo we Włoszech do pewnego momentu również było tylko kilkanaście przypadków, później kilkadziesiąt, a w pewnych momentach w zeszłym tygodniu zaczęły te przypadki rosnąć lawinowo z 2000 do około 3,5 i naprawdę, jeżeli już mówimy o takich tego typu przypadkach, gdy z 2000 robi się nagle 4000 po kilku godzinach, no to mamy jednak do czynienia z pewnego rodzaju epidemią i tutaj już można mówić o no wręcz uzasadnionej panice. Dlatego tak od samego początku staram się z wami wyczuć ten moment, gdzie no przekraczamy tę cienką niebieską linię, tak? Tę linię, która mówi, że nie zagłębiajmy się w świat absurdu i paniki, ale też jednak Uważajmy na to, żeby nie narażać zdrowia samych zawodników i też kibiców, no bo tak jak ty chodzisz na stadion, tak samo no, mogą się tam pojawić osoby, które niedawno odwiedzały przynajmniej, nie wiem, Lombardię, północne Włochy, były na nartach.
Ale dużo osób na Żylecie akurat spożywa ilości alkoholu, także oni nie są akurat raczej zarażeni.
Oczywiście nie promujemy alkohol i wszystko to, co mówi Michał Bojańczyk, jest nieprawdą, także <laughs> takie rzeczy się nie dzieją, nie kłam tutaj.
Tak, no dokładnie. Nie no, ja proponuję, żebyśmy zaczęli rozmawiać o piłce, bo nie studiujemy medycyny i to jest ważny temat, ale
To prawda, ale ten temat tak na zdrowy rozum zainfekował te zdrowe rozumy, o których my próbujemy tutaj teraz mówić, coś wyłuskać ze swojej no, tej piłkarskiej wiedzy, inteligencji naszej.
No tak naprawdę jest jedynym...
No i panowie, waszym zdaniem, krótko, czy stadiony w Polsce powinny być już zamknięte, czy nie?
stadiony w Polsce? Nie.
Alessandro, patrząc na przykład tego, jak to wyglądało we Włoszech.
Na ten moment patrząc jaka jest sytuacja rzeczywista w Polsce, nie. Ale jakby w ciągu, nie wiem, 2-3 dni nagle tych przypadków było coraz więcej, no to ja już bym się skłonił do tego, bo jednak stadion to jest takie miejsce, gdzie bardzo łatwo się narażać na taki wirus i niestety bym zamknął.
Czyli zamykamy stadiony, centra miast, centra handlowe, odwołujemy wszystkie koncerty i wszystko. No tak, no bo to nie tylko na stadionach przecież się spotykają.
No tak, koncerty podobno, coraz więcej problemów jest z trasami koncertowymi tych największych polskich gwiazd, no bo nie wiadomo co robić.
Ogólnie mówię, w tym
Gdy poszedł taki komunikat, żeby ograniczyć te zgromadzenia masowe, czyli te powyżej 1000 osób, gdzie w jednym miejscu jest stłoczonych naprawdę wielu fanów, czy to muzyki, czy teraz mówimy też o piłce nożnej, no to naprawdę nie wiem, czy warto ryzykować, musimy monitorować sytuację, ale więcej na ten temat myślę powiemy już w przyszłym tygodniu, jak będziemy mieli troszeczkę lepszy ogląd sytuacji.
Chyba że zarażę się na Żylecie i was zarażę wtedy, to wtedy nie będziemy o tym rozmawiać.
Wtedy przeprowadzimy ci po prostu tutaj kwarantannę. Ale przechodzimy, panowie, na Wyspy Brytyjskie.
będziemy rozmawiać przez Skype'a.
Tam myślę, że spraw telewizyjnych raczej żadna drużyna nie chciałaby zrezygnować, a przechodzimy dlatego, że mieliśmy do czynienia z jednymi z najbardziej zaciekłych, najbardziej takich, wydaje mi się, pod względem sportowych, zaawansowanych derbów, czyli derby Manchesteru. Wczoraj 2-0 Czerwone Diabły pokonują, detronizują Guardiolę trzeci raz w sezonie. Guardiolę jego oczywiście podopiecznych. Michał Choma.
No tak, póki co Manchester City wygląda na drużynę, która jest tą gorszą z Manchesteru, przynajmniej jeśli chodzi o bezpośrednie spotkania derbowe. Podopieczni Ole Gunnara Solskjaera No, trzeba powiedzieć, że dostali zastrzyk piłkarskiej jakości w postaci Bruno Fernandesza. To jest Portugalczyk, który swoimi zagraniami przypomina czasy, kiedy jeszcze Cristiano Ronaldo grał na Old Trafford. No i
Chyba już 2 gole, 3 asysty.
3 gole i 3 asysty chyba ma już w barwach Czerwonych Diabłów.
A 3 gole i 3 asysty, o.
No i wczoraj mógłby spokojnie mieć większy dorobek goli czy asyst, gdyby koledzy z drużyny, można powiedzieć, nadawali na tych samych falach co on. To jest zawodnik, który wygląda naprawdę, jakby no, przerastał niemal każdego z tej drużyny, a on jest tam od paru tygodni, może nawet nie wiem, czy to jest miesiąc.
Od 1 lutego.
No to właśnie, to lekko ponad miesiąc, a już zdążył pokazać, że no, tę drużynę po prostu przekracza jakby jej możliwości, potrzebuje wsparcia, którego póki co nie dostaje, bo na przykład Marcus Rashford ma kontuzję, a w momencie, kiedy on wróci, jakby, choć to już coraz mniej możliwe, ale jakby jeszcze Paul Pogba grał w pierwszym składzie, no to paczka wydaje się jakby mogła zdobyć wszystko, choć w tym sezonie już prawdopodobnie nie zdobędzie nic, może Ligę Europy.
Realu Madryt. No dobra, ale panowie, skąd się bierze tak naprawdę ta niemoc, jeżeli chodzi o City? Czy zawodnikom trochę tak siadł nastrój po tym, jak okazało się, że przez najbliższe 2 lata nie zagrają w Lidze Mistrzów, czy teraz skupiają się przede wszystkim na europejskich pucharach? No zastanawia mnie to, bo jakby z meczu na mecz widzę coraz mniejszą jakość w tej drużynie Guardioli.
No, głupie to by było podejście, że przez to, że dostali zakaz transferowy, przestali starać się, bo pojedynek derbowy to jest coś więcej niż mecz o 3 punkty. Zawsze chcesz pokazać, kto rządzi w mieście, szczególnie jeżeli w tym sezonie no, podopieczni Pepa Guardioli nie wyglądają na drużynę, do której przyzwyczailiśmy się oglądać ją. Więc no nie potrafię znaleźć tutaj takiej, nie podpisałbym się pod to tłumaczenie, że to przez zakaz transferowy, raczej pod to, że tak, zakaz gry w Lidze Mistrzów, oczywiście nie transferowy.
Nie, przez zakaz gry w Lidze Mistrzów.
Raczej może pod to, że nie wszyscy zawodnicy mają dobrą dyspozycję, pojawiają się kontuzje i wielki problem ze strzelaniem karnych jest w drużynie obywateli, bo no Sterling, Aguero i Gabriel Jesus nie wykonują ich tak dobrze, i Ilkay Gundogan zresztą tak samo. Sprawy w swoje ręce musiał wziąć Kevin De Bruyne, no i z Realem Madryt się udało. Teraz złapał kontuzję, nie grał w derbowym pojedynku, więc
Może trzeba znowu sięgnąć po Carlosa Teveza. Wczoraj zdobył Mistrzostwo Argentyny.
myślę, że to jest jednak schodząca gwiazda, a w Argentynie się gra jednak trochę inaczej niż w Premier League.
Michał Bojańczyk, do ciebie jeszcze mam takie pytanie, ponieważ ja jak dowiedziałem się o tym zakazie gry w Lidze Mistrzów, mówię, na pewno gdzieś ktoś posmaruje komuś, jakieś petrodolary się posypią.
I jeszcze te City w następnym sezonie zobaczymy w walce o czempionat w Europie. No ale tak naprawdę sprawa się wydaje coraz bardziej poważna i ja nie wiem, czy możemy liczyć na to, że ekipa Guardioli po raz kolejny w sezonie 2020-2021 będzie gościć na europejskich boiskach, czy tylko i wyłącznie na Wyspach Brytyjskich.
Ale ja też tego nie wiem.
No tak, ale tutaj pytanie do ciebie, jak prognozujesz?
Nie no, śmieję się. No, wydaje mi się, że raczej nie zobaczymy City w przyszłym sezonie i jestem ciekawy, co się stanie z głównymi gwiazdami tego zespołu, bo tak jak Kun Aguero może sobie pozwolić na odejście do Argentyny, bo wiadomo, chce tam zakończyć karierę, albo i wydaje mi się, żeby go puścili za to, jak zasłużony jest klubowi, tak na przykład taki Kevin De Bruyne, no geniusz w futbolu, nie wyobrażam sobie, żeby spędził kilka sezonów grając tylko w Premier League i w Pucharze Anglii.
Ja nie wyobrażam sobie, żeby Pep Guardiola wytrzymał 2 lata bez Ligi Mistrzów, będąc czynnym trenerem.
No, Pep Guardiola na konferencji prasowej powiedział, że wytrzyma i zostanie w City, ale to są tylko słowa.
A co ma powiedzieć? Co ma powiedzieć? <laughs> Ma powiedzieć wprost, że...
Ja bym powiedział, że odchodzę, no co.
Tak. Później już byś nie był pracownikiem City prawdopodobnie.
A skoro o takich pojedynkach mowa jak City United, oj uwaga, tutaj mały problem. Na łączach ktoś się próbuje do nas dodzwonić, ale to nie czas na rozmowy. Kochani.
W przyszłym tygodniu dopiero odpalamy Hyde Park w pubie Maracana, także dzwońcie dopiero za tydzień.
Już zdradziłeś.
Dokładnie tak.
<laughs>
Ale dobra, to przechodzimy jeszcze na chwilę na te krajowe boisko. O i Michał, muszę zadać te pytanie również tobie. Mówimy o derbach Manchesteru, mówimy o derbach Włoch, no a teraz takie powoli stające się derbami Polski spotkanie Legia Warszawa, Piast Gliwice. Znowu wojskowi przegrywają z ekipą mistrza Polski, tak było też w październiku. Co się stało? 7 z 8 ostatnich meczów wygranych przy Łazienkowskiej na wyjazdach, a nagle przyjeżdża Piast i wygrywa w stolicy.
Co się stało? Proszę spytać pana Jarosława Przybyła, co się stało, pana sędziego tego spotkania, bo no co się mogło stać? No jeżeli w 8 minucie Legia traci kluczowego, nie oszukujmy się, zawodnika, Jose Kante wylatuje z boiska z czerwoną kartką i ponad 80 minut musisz grać w dziesiątkę przeciwko 11 zawodnikom, no to mimo tego, jak walczyła Legia, ile wybiegali i oddali serca na tym boisku, naprawdę dawno nie widziałem tak walczącej Legii i ucieszył mnie ten widok. No ale no nic, no nie byli w stanie nawet zremisować.
Chociaż było blisko, szkoda sytuacji niewykorzystanych przez Wszołka. Miał też Gwilia sytuację taką w pierwszej połowie na 2-0 mógł strzelić i wtedy już Piast by miał większe problemy.
Szansy na pewno nie miał Pekhart, który po kilku spotkaniach już jest kontuzjowany. Jak ty się do tego odnosisz? No, pytam ciebie, ale też pytam o jakby doniesienia czy z Żylety, czy ogólnie ze stadionu. Jak kibice, głównie tacy zagorzali kibice Legii reagują na to, że wasz nowy nabytek, nasz nowy nabytek, no bo wszyscy mieszkamy w Warszawie, no jednak przez kolejne tygodnie będzie pauzować.
No, ma pauzować, chyba jeszcze na Lecha się nie wyrobi i potem już powinien wrócić do treningów. Kontuzję odniósł w ostatnim meczu z Lechią niefortunnie przy tej bramce Cholewiaka. Tam jeden z obrońców upadł na jego nogę, coś mu się stało bodajże w kolano i ma no, mały problem jakiś, ale tak jak wczoraj powiedział na konferencji prasowej,
I teraz
powiem, trener Aleksander Vuković, no Pekhart nie jest jakoś mocno kontuzjowany i na Lecha się nie wyrobi, ale powinien wrócić. No i teraz na Lecha wyjdzie raczej Maciej Rosołek, sprawdzony już.
to jest problem. Rosołek. No tak, bo przecież Kante nie ma. Właśnie dostał czerwoną.
Ale jeszcze teraz niedawno czytałem, że Legia spróbuje się odwołać od decyzji dla mnie niesłusznej.
Wszołka też nie będzie, bo będzie pauzował za kartki.
Tak, Wszołek pauzuje za kartki.
Także ciekawe.
No i ciężka przeprawa w Poznaniu.
<clears throat> No nie wiem jak ty, Michał, no ale ja uważam akurat, że kartka była zasłużona.
Tym bardziej, że
No, rozumiem, że możemy się tutaj spierać i kruszyć kopie, no ale pozostawmy...
jestem sędzią od ponad 5 lat, także mam trochę większe doświadczenie.
Dobrze, ja nie ukrywam,
Nie, ale
Ja powiem tak.
że masz doświadczenie w sędziowaniu, ale no sam się ze mną zgodziłeś, że w zwolnionym tempie, gdy już oglądasz faktycznie powtórkę, no widać, że to zasługiwało na czerwoną kartkę.
dla mnie po prostu te przepisy to jest... W zwolnionym tempie to możesz sobie oglądać, nie wiem, no to jest bez sensu coś takiego. No jak można powiedzieć,
Trzeba ocenić całokształt i jak
że w zwolnionym tempie to wygląda na faul, a w niezwolnionym, no w sumie nic się nie stało. No to nie może tak być, no. Oglądasz normalnie.
No dobrze, ale w zwolnionym czy nie w zwolnionym, ja w normalnym tempie widziałem, że w tej sytuacji Kante zasługiwał na kartkę.
Kante nie widział nawet tego zawodnika, patrzył, cały czas był zainteresowany piłką.
wziął piłkę, zresztą kopnął piłkę.
Przyjmuje piłkę, a gość podstawia mu nogę pod jego nogę. No i co on miał zrobić? No nie wiem, schować sobie nogę do kieszeni, no nie dało się, no.
W zasadzie to jest taka sama sytuacja, jakby dwóch nagle wyskoczyło i
A poczekajcie, oglądaliście mecz poprzednio Legia Cracovia?
Tak.
Co w Antolicia wszedł zawodnik Cracovii brutalnie, no gorzej, to było gorsze wejście niż Kante.
No ale ja tam nie ukrywam, że tam akurat to też według mnie zasługiwało tak brutalne zagranie na czerwoną kartkę, ale tutaj no ja się bym nie kłócił z decyzją sędziego.
I tam była żółta kartka. No ja bym się jednak kłócił, no bo
Jest jaka jest, sytuacja dla mnie wyglądała...
na zwolnionym tempie wygląda to, jakby Kante przycisnął nogę z swoimi korkami zawodnika Piasta, a normalnie jak obejrzycie tą powtórkę, to ten kontakt nie trwał nawet pół sekundy. Tam nic się nie wydarzyło. Zawodnikowi Piasta również nic się nie wydarzyło. Oczywiście na początku aktorstwo, ale jak już zobaczył, że sędzia wyjmuje kartkę, to wstał ucieszony, zadowolony, piąteczki z kolegami z drużyny. No dla mnie to jest śmiech na sali, tym bardziej, że to jest tak, środek boiska, 8.
No okej, no wiesz, ja ci powiem jeszcze tylko tak.
minuta, no bez przesady.
Ja ci powiem jeszcze tylko tak. Według mnie nie ma co się kłócić z decyzją sędziego. Mogła to nie być czerwona kartka, wtedy też bym się nie kłócił, ale jednak taki...
No ale to jest w ogóle to tłumaczenie, że to jakby była żółta, to się obroni, czerwona, to się obroni.
To nie musiała być czerwona kartka, ale według mnie też nie ma co się kłócić z trenerem. Był atak na nogi, okej, według ciebie i według tego, co może mówi Kante, relacjonuje, on nie widział tego zawodnika, nie widział jego nóg, ale
Kante się nic nie wypowiadał na ten temat.
było bezpośrednie wejście, no okej, no możemy teraz, wiesz, kruszyć kopie, denerwować się na siebie i mówić, czy ten zasługiwał, czy nie zasługiwał. Moim zdaniem tak było, no.
No ja mówię swoje zdanie, ty mówisz swoje, no i...
No i na tym polega właśnie Pub Maracanã, że dyskutujemy po męsku i sobie rozmawiamy na temat futbolu.
No tak.
Alessandro, czy według ciebie Piast Gliwice ma jeszcze o co się bić? No nie ukrywajmy, że teraz z szóstej pozycji został wywindowany na pozycję wicelidera i włącza się do walki.
Ja powiem tak. Legia jakby grała cały mecz 11 na 11, to prawdopodobnie by wygrał ten mecz bez problemu.
To Walec przejechałby po Piaście.
Także w tym momencie, jeśli spojrzymy na formę tych dwóch drużyn i jeszcze na tych drużyn, które gonią Legię, to nie ma w tym momencie żadnych porównań. Legia jest
No wiesz, ale to jest trochę takie gdybanie, gdyby grało 11, a grało 10, no z drugiej strony inaczej też się gra, gdy nagle tracisz zawodnika, inna jest motywacja, inne masz nastawienie będąc
mają
No ale też zobaczcie, na przykład już nie mówię o tym, że jakby było 11, co by się stało.
na boisku.
Tylko też należy pochwalić w ogóle drużynę warszawskiej Legii, bo grając
Tak, no to za tego harta ducha i walkę tego typu na pewno.
w dziesiątkę oni przeważali w tym spotkaniu. Mieli więcej rzutów rożnych, więcej strzałów, 2 razy więcej strzałów oddali od drużyny Piasta w drugiej połowie.
wciąż jest 8 punktów przewagi nad drugim Piastem.
No tak.
Tak.
Wiadomo, że następny mecz jest dość ciężki z Lechem Poznań, ale później terminarz.
No i to bez kluczowych zawodników.
Ale później tylko wszyscy z dolnej części tabeli, tak? W sensie z tej drugiej części
Dokładnie.
No ale jeszcze runda mistrzowska potem, tam się wyjaśni wszystko.
tabeli. No tak, ale chodzi mi, wiesz, przed rundą mistrzowską, no to raczej już Legia nie ma aż takiej trudnej przeprawy.
No tak.
No dobra.
Także Legia raczej moim zdaniem pełna mistrzostwa, aczkolwiek polski futbol nas nauczył, że do ostatniego gwizdka, ostatniego meczu nie wolno.
Tak, to znaczy ja do rundy playoff się nie wypowiadam, natomiast no, ostatecznie wygrała drużyna, która strzeliła więcej bramek, na pewno Legia.
I należy na przykład pochwalić Gerarda Badię, który naprawdę popisał się Niesamowitym strzałem.
No już tak. Bardzo lubi ten stadion Gerard Badia, zresztą rok temu też strzelił, jeśli
To też.
Tak, tak.
dobrze pamiętam, po strzale z woleja.
Ostatecznie Legia przegrywa 1-2 na Łazienkowskiej przy E3. Trochę popsute humory, ale wydaje się, że kibice mimo wszystko zadowoleni z postawy, jaką faktycznie tutaj Michał powiedział, prezentowali wojskowi. To by było na tyle, jeżeli chodzi o Pub Maracanã w tym tygodniu. Dosyć ekspresowy przegląd wydarzeń w europejskiej i polskiej piłce. Drodzy Państwo, koronawirus krzyżuje plany wielu i dziennikarzy, i wielu drużyn sportowych, ale na pewno nie Radia Pałac. Bądźcie z nami za tydzień. W tym tygodniu gościli Was jak zwykle Michał Choma, Michał Bojańczyk,
Dzięki.
Dziękuję.
Alessandro Casetti.
Grazie mille.
Ja nazywam się Wojciech Frenszkowski. Kliknijcie w subskrypcję, polajkujcie, followujcie nas na Instagramie.
I dzwoneczek.
Dokładnie tak, kliknijcie dzwoneczek, słyszymy się w następnym tygodniu, trzymajcie się, cześć.